Witam, dzisiaj wykonuję następny oprysk przeciwko chorobom grzybowym. Będzie to oprysk na bazie skrzypu, świeżego skrzypu. Wspominałem o tym oprysku w filmie o oprysku drożdżami przeciwko chorobom grzybowym, oprysku pomidorów. No i jako że słowo się rzekło, także dzisiaj przystępuję do wykonania takiego właśnie oprysku ze skrzypu. Skrzyp najlepiej świeży, chociaż też można również zastąpić go suszonym. I tak, najprostsze co możemy zrobić ze skrzypu to gnojówka. I tu mam właśnie gnojówkę ze skrzypu. Skrzypu tyle, żeby zajęło mniej więcej połowę, może 1/3 tego wiadra. Zalane wodą, odstawione na około tydzień, 2 tygodnie, w zależności od pogody. Jak jest cieplej, to wiadomo, takie gnojówki robią się zdecydowanie szybciej. No i można później po tym czasie, jak przestanie fermentować, przestanie się burzyć, można podlewać rośliny jako ich wzmocnienie. I do takiej gnojówki można dodać inne gnojówki, na przykład tutaj mam gnojówkę, jeszcze się robi, widać burzy się, gnojówka jest z pokrzyw. Zresztą wiem, że tak na pewno robicie, bo pod filmem o gnojówkach właśnie były takie komentarze, że właśnie dodajecie, mieszacie. Szczególnie właśnie skrzyp tutaj z pokrzywą. Bardzo dobre to jest rozwiązanie. Wiadomo, pokrzywa działa jako dobry nawóz dla roślin, a tutaj skrzyp działa super wzmacniająco. I taka gnojówka, zanim się rozejdzie poprzez system korzeniowy, poprzez tutaj łodygę po całej roślinie, no to troszkę czasu zajmuje. Jednak oprysk działa zdecydowanie szybciej, bo ponieważ pokrywamy tutaj liście, pokrywamy łodygę, owoce również w przypadku pomidorów, czy też ogórków. No i właśnie taki oprysk działa zdecydowanie szybciej. Zresztą jeśli zależy nam zawsze na czasie, żeby zastosować jakiś zabieg interwencyjnie, czy to będziemy zabieg stosowali właśnie dokarmiający, czy przeciwko chorobom, to zawsze, zawsze te opryski działają szybciej niż gdybyśmy podlewali rośliny pod korzeń. I do oprysku będę chciał zrobić odwar ze skrzypu. Przepis mówi nam, żeby na 10 litrów wody wziąć 1 kg świeżego skrzypu lub też 200 g skrzypu suszonego. I to odstawia się na jedną dobę i później się gotuje, nie doprowadzając do wrzenia. No i nie wyobrażam sobie, gdybym miał gotować 10 litrów odwaru, więc tutaj ilość skrzypu jest proporcjonalnie pomniejszona. Jako że będę chciał użyć tylko 2 litrów wody, to mam tutaj 200 gram świeżego skrzypu. Tak, ja to w tej chwili drobniej pokroję i widzimy się za chwilę. No i dobrze, skrzyp mam już drobniej troszkę pokrojony, żeby właśnie zajął troszkę mniej miejsca w misce. No i teraz zalewam go 2 litrami wody. Akurat mam woda, jest deszczówka. I teraz odstawiam przynajmniej na 24 godziny, aby to troszkę, żeby skrzyp się troszkę wytrawił. I po tym czasie będę to gotował. Teraz tak, o co właśnie chodzi z tym skrzypem, dlaczego działa na choroby grzybowe? Skrzyp zawiera związki krzemu i właśnie ten krzem wprowadzony do rośliny poprzez oprysk, czy też poprzez podlewanie, jak w przypadku gnojówek, wzmacnia rośliny i rośliny stają się bardziej odporne na wszystkie choroby grzybowe. Czyli to nie jest tak, że oprysk będzie nam tutaj choroby grzybowe zwalczał, tylko po prostu zabieg jest profilaktyczny, rośliny będą zdrowsze, będą miały lepszy wygląd i będą po prostu mniej podatne na wszelkiego rodzaju choroby grzybowe. I tak, jeszcze wspomnę jeszcze o przepisie, bo można oczywiście również użyć suszonego ziela, z tym, że suszone ziele, jak przepis podaje, najlepiej zrywać dopiero w sierpniu i przetrzymać sobie, wysuszyć i przetrzymać sobie do przyszłego roku. Dlaczego w sierpniu? Bo dopiero w sierpniu skrzyp zawiera właśnie najwięcej tego krzemu, najwięcej związku krzemu. No i właśnie nam o to chodzi, żeby tego krzemu było w roślinie jak najwięcej. No i dobrze, ja to teraz zabieram w cień. Niech nabiera mocy. I widzimy się jutro. I po 24 godzinach skrzyp gotuje na małym ogniu, tak żeby nie doprowadzić całej mikstury do wrzenia, żeby to nie wrzało, trzeba często mieszać. I po tych 20-30 minutach powinno być już, odwar powinien być gotowy.
Odwar wystudziłem, odcedziłem tutaj na szmatce. Odlałem sobie litr tego odwaru. Tyle będę potrzebował na jeden opryskiwacz. Tak to wygląda, taki kolor. Pachnie też dosyć ładnie, także nie ma obawy, że będzie coś śmierdziało, czy taki zapach będzie jak gnojówka. To właśnie dorzucę sobie do gnojówki, tej co się tam robi ze skrzypu. Ewentualnie można oczywiście wyrzucić te resztki na kompost odciśnięte. No i co? I teraz do opryskiwacza. Najpierw odwar. 1 litr. Teraz uzupełniam to wodą. Wodę mam tutaj przygotowaną wcześniej w butli. Oczywiście najlepiej stosować deszczówkę. Wody jest tutaj 4 litry w tej butli. Przepisy różnie podają rozcieńczenie od 1 do 3 do aż 1 do 5. Więc tak, ja mam tutaj akurat stosuję 1 do 4 rozcieńczenie. Wiadomo, jak zagrożenie chorobowe jest większe, jest wilgotno, pada deszcz, to można rzeczywiście zrobić to rozcieńczenie 1 do 3, będzie troszkę ten oprysk mocniejszy. Teraz warto jeszcze na koniec dodać jakiegoś środka, żeby to się lepiej trzymało liści. Można po prostu dodać płyn do naczyń. Ja mam tutaj mydło ogrodnicze i to dosłownie kilka kropel, tak samo płynu do naczyń, też tylko kilka kropel. Zwiększy to przyczepność oprysku do liści. Zakręcam, dobrze wstrząsnąć, wymieszać i można opryskiwać. Opryskiwać rośliny można co tydzień. Jak jest zagrożenie większe chorobowe, zagrożenie chorobami grzybowymi wzrasta, czyli przy dużej wilgotności powietrza, częstych deszczach, opryskiwać można zdecydowanie częściej, czyli na przykład co 3 dni.
No i taki oprysk działa na wszelkiego rodzaju choroby grzybowe typu zarazy. Również bardzo dobrze sprawdza się na mączniaki, czyli wszelkie rośliny dyniowate, ogórki, cukinie, dynie, tak dalej. Mączniak prawdziwy, mączniak rzekomy. Oprócz tego świetnie sprawdza się również na szarą pleśń. Zapobiega występowaniu szarej pleśni, czyli można opryskiwać truskawki. Ja mam tutaj właśnie w tunelu mam truskawki. Akurat to jest taka odmiana powtarzająca owocowanie, więc na pewno im się to przyda. Wiadomo, truskawki opryskujemy troszkę wcześniej, jak one kwitną, maj, czerwiec, żeby właśnie zapobiec tej szarej pleśni. Zresztą oprysk można praktycznie stosować przez cały sezon, od maja, jak tylko się skrzyp pojawi, aż do praktycznie samej późnej jesieni, żeby właśnie zminimalizować ryzyko właśnie tutaj chorób grzybowych. Oprócz roślin typowo warzywnych, czy też tutaj jak na przykład truskawki, można także opryskiwać drzewa owocowe, bo oprysk pomaga zapobiegać występowaniu różnego rodzaju chorób typu rdza, czy też parch jabłoni. Również poleca się stosować na kędzierzawość liści brzoskwini. Także jak widać, oprysk ma wiele zastosowań, nie tylko pomidory, ale również i inne rośliny. I teraz jeszcze ważna kwestia. Większość oprysków zaleca się przynajmniej stosować w dzień pochmurny lub też wcześnie rano, lub też wieczorem, kiedy nie ma takiego dużego słońca. Tutaj z opryskiem ze skrzypu sytuacja jest trochę inna, bo zaleca się go właśnie stosować nie wieczorem, tylko najlepiej rano przed południem, w dzień pogodny, słoneczny. Dlatego, że on po prostu lepiej działa, kiedy ten oprysk na liściach dostanie później słońca, kiedy to słońce go na tych liściach wysuszy, więc zaleca się właśnie nie pryskać wieczorami, tylko przed południem i w dzień słoneczny i pogodny. Także ja tutaj dalej pryskam. Drugi litr wykorzystam do oprysku pomidorów i ogórków w gruncie. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.